Witam serdecznie na kanale Primanki Sekrety. No słuchajcie, letnie spinningowanie. No i słuchajcie, trochę pomysłów w głowie dojrzewało i postanowiłem wrócić do regularnego publikowania tutaj filmów. Dzisiaj taka sprawa, letnia pogoda, woda kwitnie, termoklina na 4 metrach. No i jak tu się dobrać do tych ryb? Według mnie to jest trochę atut, no bo jednak powiedzmy woda 8-metrowa, termoklina na 4 metrach, także połowa wody rybom odchodzi, te ryby się koncentrują, no na jednej, drugiej powiedzmy wody, tak? Także teoretycznie trudniej, teoretycznie łatwiej. Ale o czym ja dzisiaj chciałem? O letnich przynętach w żar, w gorące dni na drapieżnika jeziorowego. Od razu powiem, że latem na gumki prawie że nie łowię. Bardzo mało na gumki łowię. Gumka to jest przynęta późnego lata i jesieni według mnie. Chociaż są wyjątki oczywiście i są wody zupełnie inne, ale ja dzisiaj chciałem Wam pokazać 5 moich ulubionych letnich przynęt. No, na szczupaka, na okonia, co weźmie oczywiście. Słuchajcie, numer 5. Tutaj mam moje pudełko ze skarbami. Numer 5 to słuchajcie, popper i Walk the Dog. Równorzędnie je ustawiłem. To są przynęty bardzo skuteczne, no praktycznie do łowienia tylko latem, no i wczesną jesienią. No nie ma co ukrywać, to są przynęty jedno, że bardzo skuteczne, ale też bardzo widowiskowe. Widowiskowe brania są z powierzchni, ale one działają też w specyficznych warunkach. No niekoniecznie musi ganiać, ale najczęściej ich używam właśnie wtedy, kiedy gania, albo gdzieś tam w zielskach, jak szukam ryby. Dlatego numer 5, bo nie są to na pewno uniwersalne przynęty.
I odbój za.
Ale już coś, wiesz, coś drgnęło. Ale branie. I to na takiego innego, ale jakiś fajniejszy chyba. No, fajniejszy.
To nie fajniejszy, tylko duży.
Nie duży, ale ładny. Piękny. O.
O, ho, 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 jest chłopak piękny.
No do tego wiadomo, dochodzą jeszcze jakieś tam popero turbinki, jakieś inne dziwne wynalazki, ale generalnie chodzi o przynęty powierzchniowe. Słuchajcie, numer 4, to już też Wam pokażę.
Uwielbiam na nie łowić. Tutaj taki z Ali, tutaj Basara. No oczywiście nieduże twitche, takie 7 cm, 6 cm. Na okonia to jest kosiarka. No ale też, słuchajcie, też najczęściej łowię na twitche w miejscach albo płytkich, albo w miejscach na wodzie, gdzie widzę, że gania. Wtedy twitch jest no nieoceniony. Przepięknie na niego biorą i bardzo lubię właśnie to prowadzenie. Twitch, twitch, twitch. Uwielbiam to. A był. Siedzi. Na woblerka. I to ładny pasiak. Drugi go odprowadzał. Ładny pasiaczek. Siedzi. No i taki normalny będzie. To woblerowy okoń. Ale doi. Ale doi. Ale idzie. Ale chodzi. Ale zasuwa, żywotny. No, fajny garbusek. Fajny garbusek. No ale słuchajcie, Twitch też nie jest uniwersalną przynętą. Jak kwitnie woda, łowiąc tak na ślepo troszeczkę, według mnie Twitch daje za małą częstotliwość, za małą tą falę hydroakustyczną i dlatego nie jest wyżej w notowaniach, chociaż bardzo lubię łowić na Twitche i są to bardzo skuteczne letnie przynęty. Numer 3, słuchajcie, no to są już różnego rodzaju kranki, takie baryłkowate najczęściej, chociaż niekoniecznie, podłużne też, ale te baryłkowate, one dają dużą falę hydroakustyczną, podobną do obrotówki, zasuwają. Tutaj jeszcze z grzechotką. Na kwitnącej wodzie ryby doskonale odczuwają te wibracje i bardzo dobrze reagują na właśnie takiego typu kranki. No z reguły nieduże, mogą być oczywiście większe, ale tutaj mówimy o łowieniu takim dosyć, dosyć delikatnym. Jest kolejny.
Też woblerek z grzechotką. To były przeze mnie mocno niedoceniane przynęty, ale naprawdę potrafią otworzyć wodę i to są już bardziej uniwersalne. No tutaj z krótkim sterem do łowienia na płytkiej wodzie albo nad zielskiem, tutaj z dłuższym sterem do łowienia troszeczkę głębiej, gdzieś pod ławicą drobnicy albo gdzieś tam w toni troszeczkę, żeby poprowadzić. Także krank to jest numer 3 i to są bardzo, bardzo fajne przynęty. No słuchajcie, numer 2 już Wam pokazuję, bo tutaj właśnie są moje skarby. Numer 2, no to powinno być ex aequo. 2 i 1, ale no niech będzie. Numer 2, no to słuchajcie, oczywiście obrotówki. Najmniejsza to rozmiar 2, którego rzadko używam. Uniwersalny rozmiar to jest trójeczka, generalnie aglia, żeby ona dawała dużą tą falę hydroakustyczną. No ale czasami i trójka jest za mała, wtedy czwórka jest optymalna. Na tą przynętę można złowić latem każdą tak naprawdę rybę. Bez obrotówki nie wybieram się na letnie łowienie. No i najczęściej rzuty staram się robić na słońce, żeby nie ciągnąć pod słońce. No bo tak na logikę tak mi się wydaje, że no jak idzie pod słońce, może razić trochę rybę. Niekoniecznie może dobrze zauważyć i tak dalej. Siedzi. No całkiem fajnie walczy nawet. To już może być taki normalniejszy, albo takie wrażenie sprawia. No już się poddał, to chyba nic dużego. Nie no, słuchajcie, normalny okoń. Normalny okoń. No a numer 1, słuchajcie, no to bezapelacyjnie wirujący ogonek. Słuchajcie, to jest tak wybitnie letnia przynęta, tak skuteczna. Szybko można obłowić różne partie wody. Można ją prowadzić równomiernie jak obrotówkę, ale według mnie nie wykorzystuje się wtedy stuprocentowo potencjału wirującego ogonka. No bo w końcu to jest przynęta, która elegancko pracuje w opadzie. Także moje ulubione prowadzenie, no to rzut, gdzieś tam opuszczenie na daną głębokość, albo do dna, albo gdzieś tam w pół wody, w zależności od miejsca.
I 4 podwinięcia. Ten wirujący ogonek idzie do góry i daje opad na napiętej plecionce. To sobie opada, penetruje wtedy dosyć duży wachlarz głębokości, no bo wyjeżdżam tym ogonkiem do góry, on sobie idzie w opadzie do dołu i tak mogę łowić przy dnie, w pół wody, pod samą powierzchnią. Dlatego numer 1 według mnie to wirujący ogonek. Siedzi pierwszy. No i patrzcie, wirujący ogonek troszeczkę niżej, troszeczkę niżej i pierwsza rybka się melduje. A, kajtek, nieduży okonek. Ale pierwszy jest. Już jestem zadowolony. No także bez tej przynęty też na pewno nie wybieram się na letnie wędkowanie. A zaraz Wam pokażę jeszcze te moje pudełka z moimi skarbami. No słuchajcie, pierwsze i najważniejsze oczywiście pudło, słuchajcie, wirujące ogonki. Od najmniejszych, których rzadko używam. Tutaj 7-gramowe, 10-gramowe, 14. No i tutaj takie większe. Mam jeszcze zdecydowanie większe, tutaj akurat 15, zdecydowanie większe ogonki, ale to już w innym pudełku, do innego łowienia, mocniejszy kij do tego i tak dalej. A jeszcze nie wspomniałem też o ważnej letniej przynęcie, ale to już nie jest tak oczywista. Oczywiście o cykadzie. Nie na wszystkich łowiskach da się fajnie połowić na cykadę, ale no to też jest elegancka przynęta. No to niech będzie szósta. Tutaj też wybór cykad trójki, siódemki, tutaj też jakieś siódemki, ale podłużne bardziej, a to już takie dyszki i jakieś może i większe też trochę. Też nie uwzględniłem w klasyfikacji, no bo to obrotówka, obrotówka, ale jest taka z dodatkowym obciążeniem. Ten korpus jest ciężki, można daleko rzucić, a niekoniecznie trzeba głęboko prowadzić, ale można głębiej ją też poprowadzić. No i oczywiście obrotówki. Tutaj jakieś komety trójki, tutaj różnego typu, różnego naprawdę aglie trójki. Tutaj czwórki, jakieś longi, dwójeczki. Oczywiście wahadłówki, o tym też nie wspomniałem, ale nie jest to taka mocno uniwersalna przynęta. Czasem się sprawdza na niektórych wodach, w niektórych sytuacjach, ale letnią porą nie nazwałbym ich bardzo uniwersalnymi. Tutaj obrotóweczki dwójki, no i dalej wahadłówki.
Kolejne pudło, no to są przynęty pływające i płytko chodzące. No te kranki, które Wam pokazywałem, ale też kranki takiego typu, bardziej podłużne. Bardzo ciekawe są. Tutaj też takie krankowate. No oczywiście różnego rodzaju twitche, w tym też takie uklejowate, moje ulubione. Tutaj mniejsze twitche. Oczywiście walk the dogi w różnych rozmiarach. Poperki, w tym te AliExpressy, moje ulubione, bardzo uniwersalne. Dalej twitche, tutaj już większe, siódemki takie, bardziej pękate walk the dogi, walk the dog, jakieś turbinki, różne dziwne inne wynalazki i popery. A jeszcze tutaj nie pokazywałem pod spodem, mam jednego niedużego jerka. Trzecie pudło, no to już są przynęty głębiej schodzące. Tutaj kranki, nie za duże, ciutkę większe, głębiej schodzące też. Tutaj bardziej uklejowaty kształt, też trochę głębiej schodzące, ale tymi też już można fajnie potwitchować. Tutaj też coś, czego nie pokazywałem w klasyfikacji, ale też bardzo ciekawe przynęty, bezsterowce, pięknie lusterkują w opadzie. Można też prowadzić je na różnych głębokościach. Tu są mniejsze, tutaj mam większe rozmiary. Wiby, no też to nie są mocno uniwersalne na lato przynęty, ale dają tą częstotliwość i czasami się sprawdzają. Też warto kilka sztuk mieć. Tu są takie lżejsze, tu mam też cięższe, bardziej skupione, ale jednak tych lżejszych latem bym używał. No oczywiście woblery z dłuższym sterem, głębiej schodzące, też nimi można potwitchować. Tu już z zupełnie długim sterem, raczej do równomiernego prowadzenia na większej głębokości, tak do 3 metrów gdzieś. Tak samo jak i te, to są przepiękne AliExpressy, ten. Podam Wam trochę linków w opisie, będziecie mogli sobie zobaczyć. No i tutaj też takie głębiej schodzące. To jest trzecie pudełko. Czwarte pudełko, no to słuchajcie, oczywiście gumy. Tutaj w większości kopytka, o, zastawa Bates. No, różnego typu, nie za małe, bo nie lubię łowić na takie malutkie paproszki z pontonu. Troszkę główek i to tak naprawdę zamyka temat letniego łowienia. No, pokazałem Wam moje skarby, tak jak widzieliście. No ja tutaj trochę tego mam, bo ja od razu powiem, ja jestem kolekcjoner, ja lubię mieć dużo różnych, posprawdzać sobie to, posprawdzać sobie to, ale tak naprawdę, słuchajcie, mam tutaj też takie podręczne letnie pudełko, jak łowię brodząc i tutaj po kilka dosłownie Z danego rodzaju przynęty sobie wrzuciłem i tak naprawdę takie jedno małe pudełeczko do letniego łowienia w zupełności wystarczy. No tak jak mówiłem, zapoczątkowałem z powrotem serię Primanki Sekrety i teraz postaram się co wtorek regularnie publikować jeden film, a jak się uda, to jeszcze gdzieś tam jakoś w tygodniu jeden dodatkowy. Ale wtorki uznajmy za dni Primanki Sekrety. No słuchajcie, na dzisiaj już będę kończył. Płynę łowić dalej. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.